Wiatrak holenderski w Pyzdrach powstał w 1903 roku. Niedługo obok niego gmina wybuduje wiatę turystyczną. Wiatrak działa i stanowi nie lada atrakcję dzięki gruntownej renowacji.
Cegła miała dość spore ubytki. Nie było w ogóle skrzydeł, bo on w pewnym momencie był przerobiony na elektryczny. Będą mile widziane przez tych ludzi.
Zwiedzanie wnętrza zaczęliśmy od parteru i pierwszego piętra, gdzie znajdują się kamienie młyńskie.
Zacząć to tutaj się jakby poprzez ścieranie się tych kamieni dokonywało się właśnie całe to, ten przemiał ziarna.
Na samej górze zobaczyliśmy, jak obraca się kopuła wiatraka holenderskiego.
Pidłem. Ewentualnie musimy jakieś tam strefy bezpieczeństwa powyznaczać i tak dalej.
A tak wygląda to z zewnątrz. Jesteśmy z powrotem w środku. Tym razem kręcą się skrzydła wiatraka.
Tak, to jest coś.
To właśnie skrzydła napędzają mechanizm, którego częścią są kamienie młyńskie. Czas podpisać umowę. Dzięki niej gmina Pyzdry otrzyma 25 tysięcy złotych na dofinansowanie budowy wiaty. Teraz mała wycieczka. Najpierw punkt widokowy niedaleko wiatraka. W tle oczywiście rzeka Warta i miasto Pyzdry. Potem gospodarze pokazali mi niesamowity mural na ścianie hali sportowej. Powstawał 6 tygodni i pokazuje wiele ciekawostek. Po drodze ławeczka Stefana Korbońskiego, żołnierza Związku Walki Zbrojnej i Armii Krajowej. W okresie międzywojennym nauczyciela gimnazjum w Pyzdrach. Wreszcie docieramy do przystani, gdzie czeka pan Andrzej, kapitan i sternik katamaranu Klaudia, którym za chwilę popłyniemy w rejs po Warcie.
Ja myślę, że kawałek pod górę, kawałek w dół, nie? Dobra, to może zacznij od dołu, bo tu pan marszałek chciał zobaczyć wiatrak.
Podobno coraz więcej ludzi korzysta z kąpieli w rzece, ale choć jej nurt wydaje się leniwy, pamiętajcie, żeby uważać na siebie. Przeciętna prędkość nurtu Warty to 4 km na godzinę.
Tak, super wineczko. Wysoko na skarpie, to jeszcze taki typowy na Nie, chyba nie. Chyba nie. Tylko może i głowa wyłączona. Ale to czasami po prostu jadę sobie samochodem na bok. Tych przemysłów nie widać.
Widoki niesamowite, relaks pełen. Niestety czas kończyć rejs i zawijać do portu. Koniecznie musicie odwiedzić Pyzdry, królewskie miasto położone na Szlaku Piastowskim i Wielkiej Pętli Wielkopolski.